Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Od 1 września obowiązek posiadania Green Pass wejdzie w życie dla osób podróżujących transportem publicznym na trasach międzyregionalnych. Wszystkie możliwe scenariusze. PR i komunikacja 24 sierpnia 2021 roku R. Wrzesień to miesiąc, który symbolizuje nowy początek, nowy sezon i niesie ze sobą wiele zmian. Wiele rzeczy zmieni się również w tym roku w odniesieniu do transportu i podróży, ponieważ Green Pass stanie się obowiązkowy od pierwszego dnia miesiąca w niektórych sytuacjach. W przypadku transportu długodystansowego na terytorium Włoch obowiązkowe będzie posiadanie wspomnianego Green Pass, dokumentu wydawanego każdemu, kto przeszedł szczepionkę przeciwko COVID-19, nawet po pierwszej dawce, posiada zaświadczenie o wyzdrowieniu z COVID-19. Ważne przez 180 dni od daty pierwszego pozytywnego wymazu lub kto przeszedł wymaz z wynikiem negatywnym w ciągu ostatnich 48 godzin. Rozwiązanie to zostało przyjęte przez rząd w celu ochrony zdrowia osób, które mają największy kontakt z osobami z zewnątrz. Gdzie staje się to obowiązkowe? Okazanie Green Pass staje się obowiązkowe podczas podróży samolotami, pociągami i promami w połączeniach międzyregionalnych, a także w pociągach międzymiastowych i szybkich oraz w autobusach z ciągłymi lub okresowymi usługami transportowymi na trasie łączącej więcej niż dwa regiony z ustalonymi z góry trasami, rozkładami jazdy, częstotliwościami i cenami. Na razie odmawia się przyznania tego certyfikatu pociągom regionalnym i transportowi publicznemu, takim jak tramwaje, autobusy i metro. Gdzie nadal konieczne jest przestrzeganie przepisów bezpieczeństwa, które obowiązują od wielu miesięcy i o których, prawie, wszyscy się dowiedzieli. Z drugiej strony nie ma obowiązku dla dzieci poniżej 12 roku życia, które również są obecnie wyłaczone z kampanii szczepień. Dla osób przyjeżdżających do Włoch z zagranicy. W tym konkretnym przypadku konieczne jest ukończenie cyklu szczepień przez co najmniej 14 dni. Osoby, które otrzymały tylko jedna dawkę szczepionki, będą musiały następnie przejść wymaz antygenowy lub molekularny w celu potwierdzenia negatywności. Przed powrotem do kraju każdy będzie musiał wypełnić specjalny dokument, zwany formularzem lokalizacji pasażera, który jest wykorzystywany przez organy służby zdrowia do śledzenia pasażerów narażonych na ewentualne zakażenie koronawirusem. W przypadku osób niepełnoletnich mogą one zostać wpisane do dokumentu przez towarzyszącą im osobę dorosła. Z kolei w przypadku osób niepełnoletnich bez opieki, opiekun przejmie odpowiedzialność za operację przed odlotem. Opublikowano w Mówi Prawo aktualności motoryzacyjne, a WordPress Commenter Hello World.